Dzień dobry. Dzisiaj w archiwum przesłanie krótkie i treściwe. Wszystko, co prowadzi do depopulacji Ziemi, jest dobre. Wszystko, co powoduje, że zmniejsza się liczba ludzi na Ziemi, jest dobre. Przesłanie krótkie, treściwe, oczywiście potem je jeszcze rozwinę, bo to nie tylko to zdanie, czy te dwa zdania. Przesłanie krótkie i treściwe, tak jak krótki i treściwy jest ten materiał, bo Blood Must Be Shed, jedyny materiał norweskiego projektu gwiazd Zyklon B, trwa niecałe jedenaście minut, dokładnie dziesięć minut pięćdziesiąt cztery sekundy i tak naprawdę pewnie złoży się tak, że to archiwum będzie dłuższe od Blood Must Be Shed. No ale ja jak się rozgadam, to sobie lubię pogadać. Przykro mi bardzo. Zapraszam. Mówię o projekcie gwiazd, no bo jest to projekt gwiazd, inaczej był to projekt gwiazd, bo przecież już nie istnieje. Ten materiał wyszedł w dziewięćdziesiątym piątym roku i to jest jedyny materiał tak naprawdę. Oczywiście znajdziecie jeszcze inne jego wydania, bo on potem zawędrował na dwa splity. Jeden split to z Swordmaster, drugi split to z Mayhem. No i, ale tak naprawdę sama ta epka jako materiał autonomiczny, no to to jest jedyna rzecz, która została wydana przez Zyklon B. Może szkoda, może nie szkoda, ale do tego jeszcze dojdę. dziewięćdziesiąty piąty rok, Malicious Records, wytwórnia niemiecka, która też wydała bardzo dużo kultowych rzeczy. Pierwsze Gorgorothy, Dødheimsgardy, Borknagar. E, tam było kilka naprawdę mocnych pozycji. No i wśród nich znalazł się Zyklon B, mający oczywiście związki z tymi wszystkimi zespołami. No dobra, nie ze wszystkimi, no ale ta norweska scena to była raczej dosyć skupiona w, znaczy wszyscy się tam znali, tak, no więc można by powiedzieć, że ze wszystkimi. Ale chociażby z Dødheimsgard, bo na wokalach jest przecież Aldrahn. No i e, ukazuje się to w dziewięćdziesiątym piątym roku i tak naprawdę jest jednym z Oh, chyba w tamtym czasie, to tak myślę sobie, jednym z najpotężniejszych ciosów, jeśli idzie o norweski black metal. Krótki, treściwy kop w twarz ludzkości. Symfonia nienawiści prawdziwa, a może nawet bardziej e, karabin maszynowy nienawiści, bo to, co się tutaj dzieje, no to jest kosmos i myślę, że dla postronnego człowieka to jest rzecz totalnie, totalnie nie do przełknięcia. W dziewięćdziesiątym piątym roku ludzie, którzy tworzyli Zyklon B, już nie byli anonimowi, to byli już, to były już znane postaci sceny, bo w dziewięćdziesiątym piątym roku przecież Samoth grający tutaj na instrumentach strunowych oraz Ihsahn, który obsługuje klawisze, no to z Emperora, no to Emperor już był po swoim cudownym, wspaniałym, genialnym debiucie In the Nightside Eclipse, e, a jeszcze przed Anthems, no ale ten debiut już przyniósł panom rozpoznawalność. Frost z Satyricon, no to najbardziej doświadczony z tej grupy człowiek, bo on już był po dwóch albumach Satyricon, a zaraz przed Nemesis Divina, czyli trójeczką. No i Aldrahn, który tutaj można by powiedzieć jest takim e, najmniej znanym gwiazdorem, ale potem oczywiście też do tej pozycji doszedł, bo w tym samym roku, kiedy ukazuje się ta epka, Aldrahn ze swoim Dødheimsgard wydaje debiut doskonały Kronet til Konge. Ale to oczywiście nie zmienia faktu, że wszyscy ci panowie są e, wielkimi postaciami, czy też byli, czy są wielkimi postaciami norweskiego podziemia.
That's nothing,
To był fragment jedynki Mental Orgasm. Mental Orgasm, ten utwór, tak jak i trzeci zamykający płytę Warfare, to są numery, które w swoich tekstach zawierają cytaty z masowych morderców, też seryjnych morderców. Natomiast środkowy Blood Soil to jest w ogóle tekst autorstwa innej legendy norweskiej sceny, czyli Barda Fausta. On tu oczywiście nie gra, no ale tekst napisał. Mental Orgasm, bardzo dobry numer, natomiast na przykład to nie jest mój faworyt z tego wydawnictwa. Moim faworytem jest trójeczka Warfare. Ona fajnie też, znaczy to nawet nie tylko ona, cały ten materiał pokazuje, jak fajne rzeczy wnieśli ci ludzie ze swoich zespołów do Zyklon B, bo e, chociażby klawisze w Warfare, za którymi stoi Ihsahn, są totalnie, totalnie emperorowe i to e, Dodaje dodatkowego według mnie smaku, bo od razu wiadomo, skąd one się tam wzięły, kto na nich zagrał. Uważam, że to jest bardzo <clears throat> fajna sprawa, że ktoś potrafi wnieść coś od siebie ze swojego macierzystego zespołu do takiego projektu i to jest wartość dodana. Nie brzmi to jak zrobione na siłę. Nie jest to coś, co raziłoby w uszy. To samo mógłbym tutaj powiedzieć o dosyć charakterystycznym stylu Frosta na perkusji, aczkolwiek oczywiście to jest zupełnie inna rytmika i zupełnie inna szybkość, bo tutaj Frost przesypuje ziemniaki w tempie e, światła. W Satyricon to zdarzało się rzadko, ale na przykład zdarzy się na Nemesis Divina e, i e, słychać, że to jest ten sam perkusista. Co do Aldrachna, on tutaj z tymi wokalami to troszkę, troszkę poszedł w lekko innym kierunku, bo te wokale to są krzyki bardzo często. To nawet nie jest taki stricte black metalowy wokal przecież, tylko to są krzyki pełne nienawiści, pełne gniewu. I ja myślę, że bardzo dobrze się to tutaj sprawdza, bo gdybyśmy tutaj wrzucili taki normalny black metalowy wokal, to to by nie było już to samo, nie byłoby tego samego smaku, tego uroku, bo to właśnie troszkę odróżnia od klasycznego black metalu Zyklon B, chociażby właśnie te wokale. I to był właśnie Blood Soil, napisany przez Fausta Ituna z Emperor. I pozostaje potem już na płycie Warfare. Warfare, który w swoim tekście jest, mówiąc krótko, bardzo mało delikatny. A to oczywiście też mało delikatne określenie tego, jak mało delikatny jest ten tekst, bo ten tekst, <laughs> powiedziałbym krótko, że no, hipisi nie byliby zadowoleni z jego treści. Myślę, że zresztą wielu ludzi nie byłoby zadowolonych z jego treści. Niekoniecznie trzeba być hipisem, bo on jest tak mocny, że nawet zwykły jakiś tak zwany normals, myślę, że poczułby się dziwnie. Szczególnie ta końcówka jest charakterystyczna i mocno uderzająca, a kiedy właśnie deklamowane są te e, Ostatnie zdania tekstu, które właśnie mówią, że wszystko co złe dla ludzkości jest tak naprawdę dobre. Tam pada, że i AIDS jest dobry, e, i narkotyki są dobre, i e, e, wojny gangów są dobre. Generalnie wszystko, co e, sprowadza śmierć na populację i a co za tym idzie, zmniejsza jej ilość, jest dobre. No i właśnie w tymże Warfare mamy te świetne klawisze i Sachna. E, bardzo mi się to podoba. Ja pamiętam, że za pierwszym razem, e, kiedy poznałem ten materiał, nie zwróciłem na to jakiejś większej uwagi. Dopiero po jakimś czasie do mnie to dotarło, że to jest naprawdę czysty Emperor.
A world to live in. I don't believe I ever can live in a wonderful world. The more I look at people, the more I hate them. Because I know there is no place for me with the kind of people I know. I am here.
E, dzisiaj jest tak, że posiadam pierwsze wydanie z Malicious Records na C D, ale kiedy ja poznawałem ten materiał, to oczywiście poznawałem go za sprawą kasety. Jak mówiłem, albo i nie mówiłem, ta epka potem została wrzucona na dwa splity. Jeden był z Swordmaster, drugi był z Mayhem. No i ten Swordmaster split właśnie w dziewięćdziesiątym szóstym roku wydał na kasecie Mystic, który wtedy wydawał sporo dobrych rzeczy. No i oczywiście wtedy Zyklon B dotarł i do nas. Na szczęście nie spowodował tego, co w latach czterdziestych, bo żyjemy do tej pory. Natomiast spowodował to, że wgniotło nas po prostu w podłogę. No, wydanie C D prezentuje się tak, ono nie jest jakieś bardzo obszerne, aczkolwiek naładowane treściami, te, tego nie da się ukryć. Nie ma tutaj tekstów, ale mamy na przykład Samota z rewolwerem. No a we wkładce zdjęcia chłopaków, które tutaj już widzieliście, oraz yy, pewien statement, jak to się teraz ładnie mówi. E, w skrócie, że e, zwycięstw nie odnosi się tak po prostu, zwycięstwa wymagają rozlewu krwi i tak dalej, i tak dalej. E, no i mm, właśnie Blood Must Be Shed też traktuje o tym. Poznałem to w dziewięćdziesiątym szóstym, no może maksymalnie siódmym roku. Swordmaster to tam Swordmaster, jakoś zbytnio nie zwróciłem na niego uwagi, ale zwróciłem uwagę na e, Zyklon B. Oczywiście wtedy dla człowieka, gówniarza, nastolatka, no już nie takiego gówniarza, ale, ale nastolatka, który był totalnie zafascynowany norweskim black metalem, projekt w którym spotyka się Ihsahn, Samoth, Frost, Aldrachn, był po prostu jakąś bajką i totalnym kosmosem. No i wystrzelił mnie w kosmos, to prawda. Ja pamiętam pierwsze wrażenia, że to był po prostu szok. To był szok, no bo okej, znałeś ten norweski black metal, generalnie black metal, ale tam zawsze było tak, że oni potrafili tu zwolnić, tutaj gdzieś jakiś fajny klawisz wrzucić, tu jakaś melodia na akustyku i tak dalej. To wiadomo, jaki jest black metal norweski szczególnie. A tutaj nagle dostajesz te jedenaście minut, no niby niedużo, ale jednak te jedenaście minut totalnej agresji, nieprzerwanej, nieskończonej, po prostu totalna sieczka i e, maszynka do mięsa. I to był e, no, lekki szok. Ale oczywiście pozytywny, ja się od razu zakochałem w tym materiale. I wtedy było też tak, że bardzo chciałem, żeby Zyklon B jeszcze coś wydał, jeszcze coś wydał, bo kurde, fajnie im to wyszło, to mogliby jeszcze coś nagrać. Dzisiaj, z perspektywy lat, kiedy na to patrzę, może i dobrze się stało, że Zyklon B nie wydał nic więcej. Dzięki temu Blood Must Be Shed jest tak kultowym materiałem i też tak oryginalnym i praktycznie jedynym w swoim rodzaju. Oczywiście są też inne krótkie, szybkie łomoty black metalowe, jak chociażby Ion Dawn od Marduk, ale Zyklon B zrobił to według mnie najlepiej, ponieważ zrobił to właśnie troszkę nietypowo, a do tego zawarł w tym niesamowicie mocny przekaz. To też jest oczywiście prosta sprawa, znaczy to w ogóle nie powinno być żadnym szokiem dla ludzi słuchających black metalu, bo przecież black metal niesie bardzo kontrowersyjne, oczywiście kontrowersyjne dla tak zwanych normalsów treści, więc to nie powinno być jakimś zaskoczeniem dla nas, dla słuchaczy black metalu, a i tak potrafiło nim być. To tylko świadczy o tym, jak mocny jest ten materiał, jak on jest brutalny, jak on jest bezpośredni, jak on jest pełen nienawiści. Ale to właśnie jest black metal. Black metal to nie jest, wiecie, no dobra, nie, nie będę, nie będę, bo, bo, bo po co? E, no. Także dla mnie kult, totalny kult, wspaniała rzecz, kocham, wracam często. Problem jest taki, że jak już wracam, to potem, ponieważ to trwa jedenaście minut, no to tak poleci raz, poleci zaraz potem drugi, trzeci, czwarty i tak, no, mogę sobie słuchać i słuchać i słuchać. W kółko tych trzech numerów. Potem odstawiam na jakiś czas i znowu lubię sobie tym przyłożyć. Ale myślę, że znacie doskonale ten materiał, więc będę kończył, bo już i tak jestem o parę minut dłużej niż e, mm, sam ten e, wspaniały krążek. Dziękuję bardzo. Do następnego.